Odkurzacz przyszedł do mnie z polskiego magazynu w trzy dni. Był zapakowany w te pudełko plus do tego jeszcze szare pudełko, więc raczej nie powinno się nic jemu po drodze stać. Rozpakujmy sobie teraz całość i zobaczmy, co jest w środku. W zestawie oczywiście mamy papierologię, jest tutaj instrukcja obsługi po polsku i karta gwarancyjna, bo warto zaznaczyć, że odkurzacze ilife mają dwa lata gwarancji w Polsce, nawet te kupione na AliExpress. A w zestawie znajdziemy szczotkę do trudno dostępnych miejsc z włoskami, główną rurę, przedłużkę do odkurzania, która ma możliwość regulacji od dziewięćdziesięciu centymetrów do metra dziesięć. To jest uchwyt montażowy, abyśmy mogli przypiąć odkurzacz do ściany. W zestawie są śrubki montażowe. No i pod spodem mamy baterię dwa tysiące dwieście miliamperogodzin, zamienne części takie jak filtr czy szczotka, jest tutaj jeszcze czyścik. Oczywiście ładowarka na nasze europejskie złącza. No i najważniejsze, czyli turboszczotka, która ma swój oddzielny piętnastowatowy silnik, a także baza ze zbiornikiem na śmieci. Tutaj podłączamy baterię. Jednym przyciśnięciem możemy opróżnić nasz zbiornik na śmieci. Po włożeniu baterii podłączamy przedłużkę, do tego turboszczotkę i możemy odkurzać. Sprawdźmy najpierw, jak odkurzacz poradzi sobie na płytkach z płatkami, ryżem i mąką. Oczywiście najpierw zaczynamy od trybu standardowego. Jak widzicie, tryb standardowy, wystarczyło tylko kilka pociągnięć i już podłoga jest czysta. A teraz te same zabrudzenia na dywanie. Zaczynamy od trybu standardowego. Ryż w niektórych miejscach, gdzie wbił się mocniej w dywan, na razie zostaje. Przełączmy na tryb maksymalny i od razu też zobaczymy, jak zbiera mąkę. No i jak widzicie, odkurzacz w trybie maksymalnym daje radę nawet na takim krótkim dywanie. Jak widzicie, trochę brudu się zebrało. Teraz jednym przyciśnięciem wystarczy otworzyć klapę i wysypać wszystko, co zebraliśmy. Zbiornik tutaj ma pojemność jeden i trzy litra, co powinno pomieścić stosunkowo dużo brudu. Moc tego odkurzacza to dziesięć i pół kilopaskala, ale jak widzieliście, radzi on sobie na płytkach, na panelach, a nawet na dywanie. Jego budowa jest bardzo prosta. Na plus na pewno wymienialna bateria. Tutaj jednym przyciskiem Wystarczy przycisnąć i on się uruchamia. Tym górnym przyciskiem zmieniamy na tryb Max. Do odkurzania zakamarków czy foteli w samochodzie świetnie sprawdzi się ta końcówka. Będzie ona docierała do trudno dostępnych miejsc. Dołączona tutaj bateria dwa tysiące dwieście miliamperogodzin daje nam możliwość odkurzania jakieś trzydzieści pięć minut, a w trybie maksymalnym niecałe dziesięć minut, co moim zdaniem jest trochę średnim wynikiem. ilife H pięćdziesiąt pięć to jeden z najtańszych odkurzaczy pionowych i jeżeli szukacie uzupełnienia dla takich odkurzaczy, no to może on być dobrym wyborem, ale jeżeli chcecie odkurzacza pionowego, który zastąpi Wam wszystkie odkurzacze i będziecie tylko nim odkurzać, no to może być trochę za słaby, bo jak widzieliście na krótkim dywanie sobie radzi, ale wystarczy dłuższy dywan i ta moc będzie już za słaba. dziesięć i pół tysiąca paskali poradzi sobie na płytkach czy panelach, ale z zebraniem sierści z dywanu może już być problem. Jeżeli szukacie czegoś mocniejszego, to niedługo będzie test ilife G osiemdziesiąt, który jest dwa razy droższy, ale też dwa razy mocniejszy. Sprawdzimy, jak on radzi sobie na trudnych powierzchniach. A wracając do ilife H pięćdziesiąt pięć, jest to odkurzacz, a w zasadzie taka elektryczna zmiotka, która będzie zawsze pod ręką. Dzięki uchwytowi zamontujemy sobie na przykład ją w kuchni. Możecie zawsze go wziąć, jeżeli gdzieś tam rozsypiecie jakąś mąkę czy ryż. W każdej chwili weźmiecie, sprzątniecie i macie już czyste. Nie trzeba chodzić, uruchamiać tego odkurzacza automatycznego, który jeździ tam raz w tygodniu, czy nie wiem, jak go sobie stosujecie. Więc jeżeli jako takie uzupełnienie do odkurzacza jeżdżącego, no to ten dobrze się sprawdza. Na plus na pewno wymienna bateria, możliwość regulacji tej przedłużki i diody, które oświetlają nam sprzątane miejsce. No i to by było tyle z testów tego odkurzacza. Linki do jego zakupu macie w opisie. Jest on z wysyłką z Polski, więc dostajecie go w trzy dni. Moim zdaniem, jeżeli nie chcecie kupować nic droższego, no to warto się nim zainteresować. Dzięki za oglądanie tego materiału, no i do następnego. Cześć!